Festiwal Przyrody jest dla wszystkich tych, którzy pasjonują się naturą, dziką przyrodą, ale również dla tych osób, które chcą ją poznać na nowo, ewentualnie odkryć coś, co do tej pory chcieli, ale brakowało im takich przewodników. Tutaj tych przewodników po dzikiej przyrodzie mamy bardzo dużo. To są świetni wykładowcy, naukowcy.
Są tutaj nie tylko specjaliści przyrodnicy, ale też filmowcy, w mojej osobie komiksiarze czy twórcy książek dla dzieci, popularyzatorzy. Ba, są zespoły muzyczne zaangażowane w ideę ochrony przyrody.
Ale też niezwykła jest publiczność. Publiczność, która wytrzymała tegoroczną niezbyt korzystną pogodę, fantastycznie reagowała na to, co pada ze sceny, brała udział w warsztatach, w spotkaniach z przyrodnikami, z przyrodniczkami. I myślę, że ta synergia pomiędzy wspaniałymi wykładowcami, wspaniałymi ekspertami, ekspertkami, którzy tutaj przyjeżdżają, i tą niezwykłą publicznością, to jest rzecz bardzo, bardzo cenna.
Taka jest też idea festiwalu, żeby otworzyć się do tej przyrody. Miasto, park, Ogród Saski jest świetnym miejscem, żeby o tej przyrodzie właśnie rozmawiać. Dlatego rozmawiamy w tym miejscu, ale właśnie z ekspertami, z osobami, które potrafią wyjaśniać to, co się dzieje właśnie w przyrodzie, żeby się nie bać.
Trafiają do nas po kilku dniach w temperaturze, kiedy już są muchy.
Opowiedzieliśmy o naszym ośrodku, jakie zwierzaki mamy, czemu do nas trafiają, w jakich ilościach. I przede wszystkim chcieliśmy opowiedzieć ludziom, jak pomagać, żeby nie zaszkodzić, jeśli takiego zwierzaka potrzebującego pomocy, dzikiego zwierzaka znajdą na swojej drodze.
Przyjeżdżały do nas ofiary kotów. Wolno.
Jak takie zwierzę zabezpieczyć, wiedzieć, czy ono tej pomocy naprawdę potrzebuje, bo wielokrotnie tej pomocy absolutnie nie potrzebuje i jest zabierane niesłusznie i niepotrzebnie, żeby uważali przede wszystkim na własne bezpieczeństwo podczas takiej interwencji, no i zapewnili temu zwierzakowi jak najlepsze warunki, żeby dotrwało do tej fachowej udzielonej pomocy przez lekarza weterynarii. Gdzie dzwonić, kogo prosić o pomoc, żądać i wymagać tej pomocy, bo są instytucje, które mają obowiązek nam pomóc, a niestety się migają od tej pomocy dosyć skutecznie.
Policzek, bródka, ucho, wpisana literka T, śliweczka zamiast rogu, czuprynka, no bo.
Ja opowiadałem nie o moich badaniach naukowych, tylko o popularyzacji wśród najmłodszych, bo poza tym, że jestem naukowcem, zajmuję się pisaniem książek dla dzieci, tworzeniem komiksów i różnych form książkowych, z jedną ideą, żeby te trudne treści przetłumaczyć na język zrozumiały dla nawet najmłodszego czytelnika.
Dana roślina się albo nie otworzy.
Rozmawiałem o tym, jak powstają filmy przyrodnicze, tak jakby troszkę od kuchni, no bo jak taki widz ogląda film przyrodniczy, który trwa na przykład pół godziny, 40 minut, no to nie zdaje sobie sprawy, ile tak naprawdę czasu było potrzeba, żeby zrealizować ten film, ile czasu trzeba było siedzieć w terenie, Żeby te wszystkie zwierzaki, rośliny, czy jakieś chmury, deszcz i tak dalej, co jest potrzebne, nagrać, a to zazwyczaj trwa 2 do 3 lat, tak? Także coś, co trwa tak długo, potem komasuje się w postprodukcji do tych kilkudziesięciu minut. No i tak troszkę chciałem o tym opowiedzieć na pokazie.
Często tą naszą siedzibę grodzimy, często właśnie takimi ogrodzeniami zakończonymi ostrymi grotami, które sprawiają ogromne trudności zwierzętom i stanowią ogromny
Chcę powiedzieć o tym, jak fantastyczne zwierzęta żyją obok nas, jakie są z tym związane problemy, powiedzmy, i że to nie zawsze zwierzęta powodują problemy, ale to jednak ludzie te problemy kreują i niestety dotykają one zwierząt. Zwierzęta giną z naszych rąk, utrudniamy życie zwierzętom, wchodząc coraz bardziej w ich świat.
Nikt nie informuje ludzi, którzy to kupują, że takie ogrodzenie.
Pająki po zimie budzą się i muszą się przemieścić na dalsze.
Moja arachnofobia rzeczywiście utrudniała mi życie, ale dzięki poznaniu, właśnie dzięki kolejnym informacjom, dzięki przyglądaniu się pająkom z bliska, pokonałam tę arachnofobię i wiem, że jest to możliwe. Zachęcam do tego, żeby przyglądać się właśnie przyrodzie z bliska, czytać o niej, dowiadywać się różnych ciekawych rzeczy, zabawnych rzeczy, interesujących rzeczy. W ten sposób zbliżamy się do niej, tak jak ja potrafiłam się zbliżyć do pająków.
Ale są też takie żurawie, tak jak u ludzi, którzy nie chce im się za daleko latać. Założenie jest też takie, żeby dodawać pewne elementy. I w tym roku tak naprawdę dodaliśmy jeden element, na przykładzie wilka. Zastanawialiśmy się, jak to poruszyć, ponieważ było bardzo mnóstwo dezinformacji ostatnio na temat wilka w świecie medialnym, tak? Więc no, nie tylko wilku tak naprawdę. Wilk jest takim przykładem bardzo, bardzo aktualnym.
Jeśli zaczniemy drążyć te wszystkie sytuacje, co to było, co się działo, kto został zaatakowany, jakie to były zwierzęta i tak dalej, okazuje się, że większość tych historii jest nieprawdziwa po prostu.
Prowadziliśmy debatę ekspercką, rozmawialiśmy właśnie o wilku, nie tylko o wilku, o innych takich trochę mitach na temat klimatu, na temat rzek, zmian.
Najgorsze
To jest coś, co chcieliśmy zawsze poruszać, żeby o przyrodzie, o klimacie, o zmianach mówili eksperci, ponieważ to jest ważne, żeby tą wiedzę rzetelną dostarczać, ponieważ jest mnóstwo w internecie fałszywych informacji i ludzie są pogubieni.
Tak, żeby te wszystkie informacje sensacyjne, które się pojawiają, były w jakiś sposób weryfikowane przez ekspertów, bo tak naprawdę jeśli
Dezinformacja jest bardzo powszechna i media trochę niestety ją nakręcają, dlatego że chwytliwe, sensacyjne tytuły dobrze się sprzedają. Te informacje różnego rodzaju nie są weryfikowane przez ekspertów, a my jako przyrodnicy, naukowcy wiemy, że wiele tych informacji jest nieprawdziwych, niesprawdzonych, więc chcemy trochę na ten temat porozmawiać, zwrócić uwagę na pewne rzeczy i przedstawić niektóre rzeczy w sposób zupełnie odwrotny, bo to, co czasami jest postrzegane przez nas jako negatywne, Może być pozytywne, dlatego że zwierzęta spełniają bardzo dużo pozytywnej roli w środowisku. Będziemy mówili o wilkach, będziemy mówili o bobrach, o wodzie, ale też o ptakach, więc to są bardzo, bardzo ważne rzeczy i myślę, że powinniśmy o tym mówić, głośno mówić, żeby ludzie też wiedzieli, co się dzieje, że są nieprawdziwe informacje podkręcane przez media.
Jednym z celów założeń naszego festiwalu był taki, żeby przybliżyć ideę parków narodowych i żeby spowodować, żeby te parki narodowe wreszcie w Polsce zaczęły powstawać. Doskonale wiemy, że jest ich zbyt mało. Ostatni park został powołany w 2001 roku. Polska objęła parkami narodowymi około 1% tylko terenu, to jest najmniej w Europie. Przypomnę tylko, że w takich krajach sąsiednich jak Słowacja jest 7,5%, w Niemczech 5%, tak więc gdybyśmy się przybliżyli chociaż do 3%, to by było bardzo dobra informacja dla przyrody przede wszystkim, ale również dla nas.
Warsztaty to jest taki element, który zawsze rozbudowujemy, bo forma warsztatowa tak naprawdę rozmowy z dzieciakami to jest coś, co jesteśmy w stanie bardziej już indywidualnie podejść do rozmów i grupa 15 osób na temat właśnie, nie wiem, technologii, czy jak malować przyrodę, jak podsłuchiwać przyrodę, jak obserwować. To są takie elementy, które rozbudzają tą pasję. Te indywidualne rozmowy, warsztaty z dziećmi to jest coś, na co zawsze stawialiśmy, to jest też mocny punkt festiwalu i będziemy to na pewno rozbudowywać.
Oprowadzałem dwie grupy tutaj w parku, w Ogrodzie Saskim. No było to niesamowite doświadczenie, bo pierwsza grupa to były osoby niepełnosprawne. Zobaczyliśmy co najmniej 10 gatunków ptaków. Znaleźliśmy wspólnie kilka gniazd, obserwowaliśmy karmiące ptaki. Także rzeczywiście to było niesamowite, jak oni żywo reagowali. Natomiast drugi spacer był zupełnie inny. Oprowadzałem grupę też dorosłych, ale też młode osoby. Tutaj cieszę się, jest to bardzo mocno zbudowany, że uczniowie szkoły podstawowej mają taką wiedzę. Naprawdę świetni chłopcy, pasjonaci, znali doskonale śpiewy i głosy trudnych gatunków ptaków, które tutaj spotkaliśmy.
Młodych też angażujemy do robienia zdjęć właśnie poprzez konkurs fotograficzny. Mnóstwo prac spłynęło, zrobiliśmy taki mini koncert Dziecięce Pasje, tak go nazwaliśmy, czyli fotografia dzieci połączona właśnie z muzyką na żywo. To jest taka mini wersja tego, co jest wieczorami podczas festiwalu. Tej idei, która jest tak naprawdę też od początku. To jest muzyka na żywo ze zdjęciami.
Dzisiaj tu stoję naprzeciwko tobie, ślubuję Zostań sobą, wierną sobie, siebie ukochuję.
Chcemy pokazać to piękno przyrody poprzez różne właśnie zdjęcia, filmy, muzykę, także dotrzeć za pomocą wielu zmysłów.
Już nic nie zabrzmi
W czasach przebodźcowania bardzo dużego i muzyka, i przyroda to są takie wspólne przestrzenie, gdzie możemy się wyciszyć.
Muzyka na żywo, a jeszcze takiego zespołu jak Mikromusic, połączone ze zdjęciami, które tworzą dodatkową historię, ponieważ były dograne tak, że na przykład utwór Czułość był o dzikach, tak więc piękne zdjęcia, piękna muzyka.
Jestem od nowa, rosnę w sobie z twoją siłą.
Diaporamy były dosyć zróżnicowane. Bardzo ciekawie łączyły się te zdjęcia takie stricte przyrodnicze z takimi w zasadzie filozoficznymi przesłaniami tych piosenek.
Gdy dorośniesz, pójdziesz w swoją stronę, ja cię puszczę i otworzę dom. Możesz zawsze wrócić, ja tu będę, zawsze jestem tu.
Ludzie przeżywają koncert i przeżywają też takie spotkanie, no tak jakby oglądali jakiś program przyrodniczy, prawda? Więc to jest połączenie różnych światów. Natura i w ogóle obcowanie z naturą ogromnie inspiruje do tworzenia. Piosenki Mikromusic same świadczą o tym, to są piosenki, które ja pisałam, że natura jest dla mnie ważna i że i piszę w jej imieniu, i dla niej. Świat cierpi, zwierzęta cierpią i jest bardzo dużo bólu i krzywdy na tym świecie.
Niesamowity odbiór. Mikromusic to było od początku nasze marzenie, żeby ten zespół się pojawił na scenie, ponieważ ich podejście do przyrody, do świata przyrody, do walki też o prawa przyrody są niesamowite, więc to jest wszystko spójne. Więc Mikromusic był no, bardzo mocnym punktem, ale no, nie tylko. Patrycja Betlej, która łączy przyrodę właśnie z muzyką, muzykoterapia, medytacja, to jest też wszystko połączone.
Instrumenty, które my używamy, bardzo mocno korespondują z przyrodą.
Wygodnie miejsca, otwórzcie oczy, otwórzcie uszy, bo przed nami piękna muzyczna podróż.
Często używamy do naszej muzyki dźwięki przyrody, chodzimy do lasu, nagrywając tą przyrodę i wykorzystujemy potem ją w naszej muzyce, więc niejako tworzymy jedną całość.
Ja bym chciała Was tylko jeszcze uczulić, żeby nie oklaskiwać artystów pomiędzy częściami koncertu, a dopiero na sam koniec. Wiem, że to się
I to brzmi bardzo dobrze i to wybrzmiało. No i wieczorny koncert Songs of Sanctuary Jenkinsa to jest muzyka trochę jak filmowa, muzyka klasyczna, tak? 60 osób na scenie z chórem, to była po prostu niesamowita moc.
Muzyka zawsze pełniła funkcję również dźwiękonaśladowczą. W tym przypadku utwór Karla Jenkinsa bardziej nawiązuje do takiego nurtu etno, moim zdaniem, czyli łączy w sobie muzykę klasyczną, muzykę ludową. Być może też ktoś znajdzie jakieś elementy dźwiękonaśladowcze, ale to trzeba po prostu przyjść, zobaczyć i posłuchać, bo tego się nie da chyba opowiedzieć.
Miałam taką możliwość jako reżyser wymyślenia całej wizji, jak ten koncert ma wyglądać, ponieważ utwory są dosyć długie, one się ze sobą łączą, więc nie chodziło o to, żeby to był taki przypadkowy zestaw zdjęć, że każdy z autorów pokazuje tylko to, co ma. Zaproponowałam układ wertykalny, jakby od zdjęć robionych z góry. Potem przechodzimy w zdjęcia krajobrazowe, aż schodzimy do makrofotografii.
Takie wydarzenie można tworzyć tylko dzięki tak naprawdę zaangażowaniu partnerów, a mamy naprawdę partnerów, na których możemy liczyć i za co bardzo dziękujemy, bo tworząc darmowe wydarzenie, to jedyna możliwość to po prostu wsparcie urzędów, partnerów biznesowych, organizacji wspierających przyrodę, więc tak naprawdę to wszystko mamy i dzięki temu możemy realizować taki właśnie festiwal, który cieszy się dużym powodzeniem.
Jesteśmy od samego początku z Festiwalem Przyrody, współpracujemy z fundacją, widząc w tym bardzo dobrze i profesjonalnie przygotowaną formę edukacyjną, przygotowaną przez ludzi z pasją, ludzi z zaangażowaniem i ludzi z ogromną wiedzą. To jest miejsce, gdzie można zachwycić się przyrodą, zaintrygować, zadziwić i pozyskać naprawdę wiedzę, która nas przybliży do tej przyrody. A przy okazji my też jesteśmy tutaj obecni i staramy się też dzielić naszą wiedzą związaną z gospodarowaniem odpadami, z selektywną zbiórką odpadów. No, wbrew pozorom i gospodarka odpadami, i ochrona dzikich zwierząt mają wiele ze sobą wspólnego.
Dobrze, i grasz dalej, bo zgadłaś. Nie, nie, już nie.
Wysoko, wysoko w koronach drzew może mieszkać. No i co ma? Plamki czy paski? Zobacz, masz tutaj. Zobacz, masz.
Mamy taką grupkę stałych fanów, odbiorców, którzy przyjeżdżają do nas co roku, bez względu na pogodę, bo w tym roku rzeczywiście ta pogoda nas nie rozpieszcza. Ten maj jest bardzo kapryśny, deszczowy, ale prawdziwym przyrodnikom pogoda nie przeszkadza. Wystarczy się po prostu dobrze ubrać.
Serce rośnie. No, takie miejsce to jest niepowtarzalna okazja, żeby tutaj wszystkich zebrać i żeby się poznać nawzajem.
Myślę, że to jest taki sposób przekazywania wiedzy, który potrzebny jest dzisiaj. W tym świecie szybkiej informacji trzeba szukać nowych dróg dotarcia do odbiorców, żeby ich zainteresować światem.
Otacza nas przyroda. W Polsce przybywa nam dzikich zwierząt, ale z drugiej strony też coraz bardziej wchodzimy w świat zwierząt z drogami, z zabudową i te zwierzęta pojawiają się w miastach. A myślę, że wiedza taka przyrodnicza, ekologiczna w Polsce jest dosyć niska, więc takie imprezy rzeczywiście, które spełniają ogromną rolę edukacyjną, są ważne.
Staramy się być atrakcyjni i uczulać młodzież, zwłaszcza na piękno przyrody, na potrzebę zwierząt, na potrzeby roślin, to żeby nie traktowali przyrodę jako obcego elementu, ale raczej się zaprzyjaźniali z tą przyrodą.
Przychodzą rodzice z dziećmi, widać, że te dzieci reagują bardzo dobrze na te wiadomości, że się bawią, że czerpią wiedzę, że chłoną to wszystko.
Myślę, że oni mogą mieć bardzo duży wpływ na to, żeby ludzie, którzy przyjdą do nas na Festiwal Przyrody, żeby się tą przyrodą głębiej zainteresowali.
Żeby zwiększyć świadomość ludzi i uważność na to, że przyroda jest jednym z najważniejszych elementów naszego życia.
Wydaje mi się, że jeżeli nie będzie takich spotkań, nie będzie takich festiwali, to ten rozdźwięk między człowiekiem, który potem dorasta, a przyrodą, która staje mu się coraz bardziej obca, a też przez to jakaś taka niezrozumiała, no będzie coraz większy. Dlatego myślę, że takie spotkania, które pomagają zrozumieć, naświetlić i zainteresować przyrodą, są ważne.